Pamiętajcie, pomysłowość ludzka nie zna granic. Cokolwiek sobie jesteś w stanie wyobrazić. Trzeba zedrzeć tą powłokę. Spójrzcie. To pyk, to zostało. Tak to się będzie prezentować mniej więcej. Idziemy obrabiać dalej. Tutaj przygotowałem małą miksturę. Troszeczkę przecieściłem. Jeszcze będzie trzeba to przeszlifować. Wrzucamy, żeby się trochę wymoczyło. Teraz po jakimś dłuższym czasie wyjmuję to. Zmiękło trochę. Muszę to przeczyścić, zobaczyć, czy nadaje się. I trochę oczyścimy to nożem. Trzeba sobie jakoś radzić. Później wróci to znowu do tej mikstury, którą zrobię na nowo. Dodam jeszcze do tego dużo oleju, żeby to nabrało jeszcze takiej dosyć formy, a później totalnie to wysuszę. Spójrzcie, po oczyszczeniu zeskrobałem po prostu pewne warstwy nożem. Tak to mniej więcej wygląda. Po oczyszczeniu jeszcze zamoczyłem w wodzie i wysmarowałem po prostu to wszystko piaskiem, bardzo suchym piaskiem. A tu mamy go od groma, żeby wypełniło po prostu ubytki w kości. Widzicie taki piach.
Jeszcze pozostałości. Teraz wrzucę to do oleju, żeby nabiło się jeszcze. Następnie wrzucę to znowu w piach, wysmaruję dokładnie i później zostawię na słońcu do wysuszenia. Być może to potrwa parę dni, zobaczymy. Mam nadzieję, że ta kość jest jeszcze w dobrej kondycji, ponieważ widzicie tu takie rozdwojenia. No ale zobaczymy, może uda się coś z tego ciekawego zrobić.
Żeby było lepiej dla tego czegoś, co robię, postanowiłem chwycić się każdej metody, która przychodzi mi do głowy, działać też na intuicję oraz na wiedzę, którą zdobyłem kiedykolwiek. I pokażę Wam jedną rzecz. Teraz proces będzie wyglądał tak. Zostały mi tylko w sumie raz, dwa etapy, po których zakończę i później będę musiał odczekać jakiś dłuższy czas. Zobaczymy ile, żeby to doszło do skutku.
Widzicie to? Tak dokładnie, to jest krem nawilżający. Widzicie te wyszczerbki w kości, nie? Tutaj tak samo rozdwojenia różnego rodzaju. Postaram się zrobić tak, poprzez krem nasmaruję tą kość, nawilżę ją, żeby się po prostu, i to srogo, żeby się po prostu jeszcze trochę bardziej rozdwoiła. A później do tego zrobię tak, że przeczyszczę ją trochę, ewentualnie wodą, niczym już więcej, żadnymi chemikaliami, oprócz tego kremu. Później zamoczę ją w oleju totalnie. I spójrzcie, widzicie ten piach? Tak, on jest bardzo, bardzo suchy. I później włożę to w ten piach, nasmaruję dokładnie i zostawię, żeby wyschło to na słońcu. Przeczyszczę ewentualnie później. No i przez jakiś dłuższy czas będę woził to w suchym miejscu, żeby to twardniało, twardniało, twardniało. Jeśli się uda, to proces będzie zakończony sukcesem. Aczkolwiek i tak, i tak już osiągnąłem swój zamierzony cel i sukces, ponieważ pasuje to do ręki jednej i drugiej, jest stabilne i ewentualnie zawsze można powiedzieć, że to jest ozdoba.
A więc tak jak już powiedziałem, nasmarowałem to kremem.
Teraz dogorywa sobie <laughs> na słońcu. Niech trochę wsiąknie ten krem. Zawsze to da jakąś tam ochronę w środku. Nie jest to nic profesjonalnego. Jest to tylko wymysł mojej kreatywności, co można zrobić <laughs> czasami dla zabicia czasu. Po prostu tak podpowiada mi głowa i chcę spróbować. Być może to wyjdzie, być może nie. Zawsze trzeba być kreatywnym. Ale później i tak, jak będą jakieś możliwości, to pokażę Wam, jak można zrobić coś z twardszych rzeczy. Takie po prostu zabawki. To są dla mnie zabawki i będą zabawkami. To jest taka pasja, żeby <laughs> zrobić coś z niczego, wykorzystać wszystko, co ma się w otoczeniu, na swoje możliwości, ponieważ <laughs> pobudza to bardzo wyobraźnię i kreatywność. I zachęcam Was do tego, żebyście wymyślali różne rzeczy. To, co wymyślicie sobie w głowie, jest możliwe. Zawsze o tym pamiętajcie. Więc po jakimś czasie wracamy. Zobaczcie. Jest nawilżona, jeszcze widać resztki kremu, który może w sumie zostać, bo on tam i tak, i tak wsiąknie. Kość jest dosyć dobrze obrobiona. Moim zdaniem przynajmniej. Można ją trochę jeszcze przeszlifować, ale najważniejsze, żeby ona stwardniała. Więc teraz robimy jeszcze taki myk. Patrzcie. Tu mam sól. Biorę sól, wetrę w to. Następnie namoczę w oleju. Tu mam torebkę foliową i taką inną, żeby to zawinąć. I wsypię w to piach i wetrę dokładnie. Wtarłem już sól. Dokładnie. Jest jeszcze <laughs> na tej kości sól cały czas ma zostać. Teraz śmiało polewamy olejem, żeby była tłusta. Sowicie ma być tłusta. Trzeba to dobrze jeszcze wetrzeć. Pobawię się trochę. Tak musi być po prostu. Tak musi być i tyle. I teraz no mam tłuste łapy, wiadomo, nie? Spójrzcie, widzicie ten piach? On jest no totalnie suchy, totalnie. I to bombimy w piach.
I ten piach wcieramy, wcieramy, żeby zakryć te ubytki. Totalnie nie ma się czego bać. Najwyżej można coś spartolić. Trzeba dokładnie to naprawdę dokładnie wcierać. Przynajmniej tak jest moim zdaniem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w rzeczywistości, ale na pewno efekt później zobaczycie. To jest tylko taka krótka zapowiedź. Później będziecie się dowiadywać wszystkiego. Będę wam mówił, czy się udało, czy nie, i pokażę wam to po jakimś czasie, ponieważ to będzie ze mną jeździć jak na razie. Tylko na razie trzeba to starać się jakoś zakonserwować. Nie chcę czytać o takich rzeczach, chcę to totalnie robić na intuicję. Widzicie? I teraz robimy taki myk. Idziemy po folię. Sypiemy sobie trochę piachu w folię. Wkładamy roga, żeby on mniej więcej cały czas był w tym piachu. Żeby się w nim kisił, powiedzmy. Żeby ten olej to wchłaniał tam dalej. Zawijamy to szczelnie, dajemy do siateczki i zobaczymy później. No i tak wygląda moje zawiniątko. Leci do torby. Po paru dniach zobaczymy, co się z tym dzieje. Nie wiem, czy wam się filmik spodoba, no ale obejrzyjcie. Zostawcie jakiś komentarz ewentualnie. Być może też dowiem się czegoś nowego, ale na razie wszystko chcę robić na intuicję. Pozdrawiam Was serdecznie.